Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy pyszną surówkę z marchewki i z pietruszki. Ale z pietruszki będziemy robić i z naci, i oczywiście też z korzenia. Surówka naprawdę bardzo szybka, bardzo smaczna i co by tu więcej powiedzieć, pełna witamin. No bo co by tu innego można powiedzieć, jeżeli dajemy marchewkę, pietruszkę, damy trochę cebulki, co jeszcze dodamy, zobaczycie podczas filmu. Same witaminki i same pyszności. Zapraszam na film. Oczywiście po filmie dajcie łapkę do góry. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale. Pamiętajcie oczywiście o dzwoneczku, który powiadomi Was o nowych odcinkach. A ja teraz szybko wyrwę sobie kilka marchewek, 3-4 pietruszki i zaraz zaczynamy. A oto co będziemy potrzebować do naszej suróweczki z marchewki. No oczywiście marchew. Ja mam tutaj takie, jak widzicie, małe marchewki, jedna trochę większa. No mam tych marchewek tutaj około 700 gram, może nawet 800. Mam też tutaj 3 pietruszki, sam korzeń, bo korzeń też tutaj będziemy pietruszki dodawać. Oczywiście nać pietruszki obowiązkowa, 3 małe cebulki. Cebulki mogą być czerwone, mogą być białe. Sól, pieprz, jogurt naturalny i oliwa z oliwek. To w jakich ilościach, no to już będziemy wszystko robić w trakcie filmu, wszystko Wam powiem, ale ja to zawsze robię mniej więcej do oka, także tutaj się nigdy nie trzymam żadnych proporcji. No a zaczniemy oczywiście od umycia sobie marchewek i pietruszki, ale nie obieramy. Jeżeli mamy swoją marchewkę i pietruszkę, nie obierajcie, w skórce jest naprawdę mnóstwo cennych witamin, także ja zawsze zachęcam, żeby tych marchewek nie obierać. Tak samo jak i pietruszki. Ja teraz sobie umyję marchewkę i pietruszkę i zaraz przejdziemy sobie do przygotowywania. No i pietruszka, marchewka i cebulka przygotowana. Proszę zobaczyć, to jest pietruszka po umyciu. Ona nie jest obrana, ona jest tylko wyszorowana szczotką, a dokładnie takim druciakiem. I tak samo marchewka. Marchewka jest też tylko dobrze wyszorowana. Także jeszcze raz naprawdę zachęcam, nie obieramy marchewki ze skórki. Odkrawamy tutaj tą część, aż pozbędziemy się tego zielonego koloru. Tak jak tutaj widzicie. I tak zrobimy z każdą marchewką. No i marchewka przygotowana, pietruszka przygotowana, szklana miska, tarka. Możecie sobie ścierać na tych malutkich oczkach, albo tutaj na tych standardowych. Ja to będę robił właśnie na tych standardowych. I tak będziemy ścierać sobie każdą marchewkę i tak samo zetrzemy sobie pietruszkę. Cebulkę będziemy sobie kroić. Dodam tylko jeszcze, że surówka z marchewki, no chyba jedna z najbardziej popularnych, no i chyba też jedna z najszybszych surówek, jakie możemy sobie zrobić. Marchewka starta, proszę zobaczyć. I tak samo zrobimy z pietruszką. No pewnie Wy rzadko dodajecie korzeń pietruszki do surówek, a nie wiem czemu. Proszę zobaczyć, biało-pomarańczowa surówka, korzeń z pietruszki, tak samo bardzo zdrowy. Ścieramy tak sobie teraz i marchewkę, i pietruszkę.
I marchewka z pietruszką starta, proszę zobaczyć, biało-pomarańczowo, tak to właśnie powinno wyglądać. Teraz szybko sobie jeszcze skroimy cebulkę. 3 malutkie cebulki, ja takie daję, tak jak już mówiłem wcześniej, możecie dać czerwone, ja dzisiaj daję białe. Cebulkę kroimy sobie po prostu w małą kosteczkę. Możecie sobie pokroić większą kosteczkę. Tu już tutaj wszystko już robicie wedle własnego uznania. Szybko tutaj skrawam cebulkę i zaraz przechodzimy do pietruszki. Cebulka skrojona, cebulka dodana. Proszę zobaczyć, nie ma tutaj jakichś szczególnych wskazań, że musi być mniejsza, czy musi być większa. No i teraz damy pietruszeczkę. Pietruszki tutaj naprawdę nie ma co żałować. Pietruszka bardzo zdrowa, bardzo smaczna. Myślę, że wielu z Was pietruszkę lubi. I pietruszki tutaj nie musimy wcale aż tak drobno siekać. Proszę zobaczyć, ja ją tutaj przeciąłem sobie w poprzek. I teraz jeszcze delikatnie ją sobie rozdrobnię. I taką pietruszkę właśnie będę dawał, bo w surówce lubię, jak pietruszka jest w dużych kawałkach. Poprzecinam tylko te największe kawałki i proszę zobaczyć, taka pietruszka właśnie do suróweczki idealna. Dorzucam teraz sobie tutaj pietruszeczkę do marchewki, do pietruszki, do cebulki. No i teraz pozostało nam tylko to jeszcze wykończyć, a dokładnie zrobimy taki mini pyszny sosik. Tak jak już pokazywałem wcześniej, oliwa z oliwek, sól, pieprz i jogurt naturalny. Czego ile dajemy? Powiem Wam tak, ja tutaj nie mam żadnych szczególnych proporcji. Po prostu ile mam surówki, tak do oka wtedy to wszystko dodaję. Jogurtu naturalnego proszę zobaczyć. Ja tutaj dam 3 łyżeczki. Więcej tego jogurtu na razie tutaj nie daję. Pieprzu oczywiście wedle uznania. Soli też. Na początek możemy dać pół malutkiej łyżeczki. To już wszystko zależy od tego, czego ile lubimy. I oliwy z oliwek. Ja tutaj poleję dość sporo, bo mam tutaj chyba dwie płaskie, duże łyżki. I teraz to wszystko wymieszam i po wymieszaniu będę widział, jaka jest konsystencja i wtedy ewentualnie jeszcze będę mógł czegoś dodać. Ale smakowicie wygląda. No sami powiedzcie, surówka jedna, tak jak już mówiłem wcześniej, chyba z najszybszych surówek. Proszę zobaczyć, jak tu już się ładnie kolorowo, zielono robi, pomarańczowo, biało. Skończę mieszanie, posmakuję. Ja mam wymieszane, posmakowałem. No dla mnie jest idealna. Ja wam powiem tak, ja ją zjem, zanim zrobię jakikolwiek obiad do tej surówki. Naprawdę, to jest takie pyszne, takie dobre. Przekładam szybko na talerzyk. No i surówka gotowa. No powiem wam tak, jak zrobicie taką surówkę, jak właśnie ja wam dzisiaj tutaj pokazałem, Wątpię, żeby ktokolwiek mógł się jej oprzeć. Naprawdę pyszna, rewelacyjna, bardzo smaczna i powiem Wam tak, to nie musi być tylko do mięsa. Ona jest bardzo dobra na kanapki, albo na przykład jak robicie swoje własne hot dogi. Naprawdę ta surówka nadaje się idealnie. Proszę zobaczyć, jak ona pięknie wygląda, a uwierzcie mi, że smakuje jeszcze lepiej. No mam nadzieję, że film się podobał. Bardzo szybka surówka, bardzo smaczna i co najważniejsze, pełna witamin, bardzo zdrowa. Zapraszam na mój kanał, bo jest tam naprawdę wiele ciekawych propozycji. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!